Cześć, z tej strony Sebastian Gołębiewski i zapraszam Was serdecznie do serii Kulisy Progresu, w których będę rozmawiał z właścicielami firm o prowadzeniu biznesu w Polsce. Bez cięcia oraz cenzury sprawdzimy, jakie są kulisy ich sukcesu. Moim dzisiejszym gościem jest Grzegorz Dziedzic. Cześć Grzegorz, dziękuję Ci serdecznie za przyjęcie mojego zaproszenia.
Witam. Witam.
Jak mija Twój dzień? Jak dzisiaj mija Tobie cały poranek i całe popołudnie?
Cały poranek, cały popołudnie. No co, praca, praca, jeszcze raz praca, tak więc z każdej strony coś się dzieje, trzeba być przygotowanym na rozwiązywanie różnych problemów. Ale ogólnie to, co lubię. Dzieje się to, co lubię i kocham.
Okej, jakbyś mógł trochę więcej o sobie powiedzieć, tak naprawdę czym się zajmujesz i trochę o Twoim doświadczeniu jako przedsiębiorca.
Ciężko się o sobie mówi. Mam lat 50. Od prawie 30 lat prowadzę własną działalność gospodarczą. Na samym początku było to związane z pasmanterią, dodatkami krawieckimi. Z tego się w ogóle wywodzę. Założyłem pierwszy sklep w Opolu pasmanteryjny pod nazwą Nitex. Później otworzyłem kolejny sklep, kolejny sklep i tak miałem już sieć sklepów, a przy okazji później jeszcze miałem hurtownię <clears throat> związaną z tym, z tą pasmanterią. W międzyczasie cały czas coś mi brakowało, założyłem leasing, później sprzedaż internetową tych artykułów pasmanteryjnych. Zamarzyło mi się auto rajdowe, więc wymyśliłem biznes sklep tuningowy po to, by mieć auto rajdowe, bo pójść i kupić sobie to tak nie za bardzo, ale jak trzeba kupić ze względu na firmę, to czemu nie? Co później jeszcze? Później przez jakiś okres czasu miałem DPD wstawione auta do rozwożenia paczek. Bawiłem się też handlem autami. Kurczę, dużo tego w ogóle. Cały czas gdzieś jakiś taki niedosyt i szukanie tej działalności, która będzie mi sprawiała radość. Później miałem produkcję dołów ażurowych i ona jest do tej pory. Garmażerkę <clears throat> pod nazwą Pierogi Opolskie. One są kontynuowane do tej pory. A od gdzieś 3 lat mam produkcję lin jutowych i obsługuję automaty vendingowe. To tak w skrócie. No i niedawno, bo to w marcu odebrałem dyplom z coacha biznesu i zrobiłem szkolenie certyfikowane z mentoringu w biznesie i to jest chyba to, co chcę robić i to, co mnie kręci i jara.
Okej. To tak na podstawie Twojego całego doświadczenia, tych ponad 20 lat jako przedsiębiorca, to powiedz mi, czy Twoim zdaniem prowadzenie biznesu jest proste?
Z perspektywy czasu, no nie, no trzeba być dosyć mocnym psychicznie na te wszystkie zawirowania, które są w biznesie. Trzeba wiedzieć o tym, że tak jak sinusoida są górki i doły i trzeba być twardym. No. Też mi się wydaje, że biznes nie jest dany raz na zawsze. <clears throat> Dany, nie wiem, jakaś branża, że trzeba umieć też jak gdyby szukać innych możliwości. I to też jest jakimś takim podsumowaniem moim zdaniem słowa biznesmen, czyli umiejętność znalezienia następnej branży, innej całkiem branży. To też pomaga w zrobieniu sobie jakiejś takiej stabilnej drugiej nogi, która pozwala jak gdyby stąpać niechwiejnie, a stanowczo po tej biznesowej ziemi.
Okej. Jak to się wszystko zaczęło w twoim przypadku, Grzegorz? Od czego tak naprawdę zacząłeś swoje funkcjonowanie jako biznesmen i w sumie co tak naprawdę skłoniło ciebie do tego, żeby założyć swój pierwszy biznes?
Czyli u mnie rodzice mieli biznes i jak gdyby gdzieś tam podpatrzyłem ten biznes i podpatrzyłem możliwości jak gdyby dla mnie. Mój pierwszy biznes to pamiętam, jak byłem w szkole ponadpodstawowej i zbierałem na wyjazd pieniądze i miałem taki stolik turystyczny i na tym stoliku sprzedawałem takie niezbędniki krawieckie, które są często i gęsto używane w podróży, w czasie podróży. I od tego jak gdyby zacząłem. Jak to jest? No widać, że jest pieniądz. Wtedy był to taki pieniądz, który mnie satysfakcjonował, bo to dla młodego człowieka to każdy pieniądz in plus jest satysfakcjonujący. <clears throat> No i później zaczęło się takie, wiesz, wchodzenie w ten biznesowy jak gdyby ciąg. No i to trwa do tej pory. To jest ten mój początek, który jak gdyby mnie pokusił. Później mi jeszcze brakowało jednych rzeczy, które zmieniałem. Cały czas gdzieś tam byłem jednak z rodzicami powiązany trochę. Uważałem, że gdzieś te moje pomysły nie są chętnie realizowane, więc po jakimś okresie czasu postanowiłem się rozdzielić i jednak zacząć realizować te swoje pomysły, których mam całe mnóstwo.
Okej. Grzegorz, nie wiem, czy dobrze rozumiem, tak? Bo wiesz, bo nie znam całej twojej historii, ale kiedykolwiek pracowałeś na etacie, czy zawsze robiłeś coś dla siebie? Jak to wyglądało?
Pracowałem na etacie, no ale to jako młody człowiek, bardzo młody człowiek, No ale to nie było dla mnie pisane.
Okej. A nie było dla ciebie, bo?
Ja mam jedną wadę, że nie lubię, jak mi się coś nakazuje.
A, okej. Czyli chciałeś ty dowodzić, tak? To ty chciałeś nadawać ten prym.
Dosłownie. Tak, cały czas gdzieś to leciało we mnie w środku, że ja mam fajne rozwiązania. Ja już od młodego widziałem rzeczy takie, które by można było usprawnić, ulepszyć, jak gdyby, żeby zrobić, żeby firma niedużym nakładem, a jednak mogła jeszcze bardziej funkcjonować. I to mi zostało po dzień dzisiejszy. To jest taki, jak w coachingu jest taki coach, który jest tak zwanym shadow, czyli chodzi za tym swoim coachem i widzi jego, jak gdyby, widzi jego problemy i mu ewentualnie tam w jakikolwiek sposób stara się naprowadzić na te błędy. Tak więc ja tutaj w tym mentoringu widzę możliwości właśnie takiego zapoznania się z wewnątrz czyimś problemem i znalezienie takich zasobów, które pozwoliły na ulepszenie powiedzmy działalności. To mnie bardzo, że tak powiem, podnosi na duchu, bo widzę, jak u siebie to staram się usprawniać coraz bardziej, coraz bardziej i to daje naprawdę dosyć duże efekty, tym bardziej, że jak ludzie przyjeżdżają i widzą, jak sobie w pewnych momentach poradziłem i są zaskoczeni, że niedużym nakładem można takie rzeczy usprawniać i polepszać.
Okej. Czasy, wiesz, się mocno zmieniły z tej perspektywy ponad 2 dekad, w których prowadzisz swój biznes. Natomiast niewątpliwie wiele młodych osób może mieć w pewnym stopniu ograniczoną perspektywę. Social media cały czas pokazują tylko zwycięzców, którzy, wiesz, osiągnęli swój sukces. Natomiast jak ty to czujesz? Jaka tak naprawdę jest w twoim odczuciu prawda na temat tego, ile tych biznesów powstaje, ile tych biznesów przetrwa, ile z tych biznesów faktycznie odnosi sukcesy?
Znaczy, no, moim zdaniem to wszystko jest zależne od wytrwałości tego prowadzącego i tak naprawdę skupieniu się na samym biznesie. Wiadomo, że to cyferki rządzą, ale one też gdzieś tam blokują nas. W latach tych, tak powiedzmy, w tych 90., gdzie ja gdzieś tam stawiałem te swoje kroki, to wiadomo, cokolwiek nie miałeś do zaoferowania, to się sprzedawało. W szczególności w pasmanterii, gdzie była jak gdyby trochę biedy, gdzie się reperowało pewne rzeczy i tak dalej. Teraz pasmanteria generalnie znaleźć guzik albo nitkę w mieście granic z cudem. Więc to się wszystko jak gdyby zmienia.
I moim zdaniem też właśnie ta umiejętność odnalezienia się w tej rzeczywistości, czyli znalezienia innych możliwości zarabiania pieniędzy poprzez wymyślenie jakiegoś innego biznesu, to jest takie wyzwanie jak gdyby czekające ludzi, którzy dzisiaj powiedzmy startują, ale co później? Czyli cały czas muszą mieć z tyłu głowy, że jednak może to w pewnym momencie koniunktura się tak zmienić, żeby się nie obudzić z ręką w nocniku, czyli wymyślać jakąś drugą nogę, która będzie, tak jak powiedziałem na samym początku, stabilnie podążać, będzie można podążać na ziemi tego biznesu.
Okej, a powiedz mi proszę, co najbardziej ty lubisz w prowadzeniu biznesu albo w ogóle w biznesie?
Rzeczy niemożliwe.
Jakbyś mógł troszkę więcej powiedzieć na ten temat, bo wiesz, myślę, że wiele osób może mieć różne definicje tych rzeczy niemożliwych.
No okej, powiem konkretnie. Lubię bardzo rozwiązywać problemy. To jest dla mnie jak gdyby takie fajna zajawka, rozwiązywanie problemów. Chociaż ostatnimi czasy usłyszałem takie dosyć mądre powiedzenie, że ludzie inteligentni lubią i kochają rozwiązywać problemy, a ludzie mądrzy w nie wchodzić. Tak więc zacząłem się zastanawiać, ale chyba dalej chcę być inteligentny i dalej chcę je rozwiązywać, bo one mi dają powera. I to są właśnie te rzeczy też później niemożliwe, czyli jeżeli ktoś ci powie, że tego nie da rady zrobić, nie wiem, że i widzisz, że faktycznie tam trzeba zrobić taki biznes, a na który ktoś już krzyżyk położył, to wtedy ja lubię często i gęsto wchodzić jak gdyby w interakcję z tym biznesem. I to dlatego też te wymyślanie tych nowych biznesów polega na tym, że ja nie mam żadnych obaw, nie mam jak gdyby żadnego ryzyka, bo ja to lubię. Wchodzić w nowe rzeczy, w nowe opcje, w nowe branże, zapoznawać się, szukać właśnie to, co mam tą umiejętność szukania niedużym nakładem rozwiązań, które pozwolą mi jak gdyby normalnie funkcjonować w tym biznesie.
Okej. A powiedz mi tak z całego twojego doświadczenia, Grzegorz, co wybitnie dobrze wspominasz i co tobie się tak naprawdę najbardziej kojarzy z twoimi biznesami?
Coś byś musiał mi bardziej, bo to wiesz, to jest tak szerokie spektrum w przestrzeni tych prawie 30 lat, że co mnie najbardziej...
Co mi najbardziej do głowy tutaj przychodzi, żeby powiedzieć? No są takie biznesy, które wiesz, które zrobiły na mnie dosyć duże wrażenie. Tak jak kupiłem laser, ściągnąłem z Chin laser i nie wiedząc jeszcze, co w ogóle będę nim robił. I później gdzieś szukając jakichś zasobów, podpytując innych osób, ktoś mi podpowiedział a z moich klientów, żebym właśnie spróbował robić te ażury. I to na tyle hulnęło, na tyle się jak gdyby w ten target i w ten czasookres fajnie wdrożyłem, że to przyniosło naprawdę dosyć fajne pieniądze. Wiadomo, że ta moda już minęła i już teraz nie ma tych obrotów, ale to zrobiło na mnie dosyć duże wrażenie. A jedna z takich trochę rzeczy, które mi nie wyszły, to, których źle wspominam, to są auta. Jestem takim człowiekiem, że jak zaczynam, to ja od razu kupiłem, zamiast pierwsze auto, to kupiłem do handlu, to kupiłem lawetę, żeby samemu jeździć po auta, w sensie z pracownikami, gdzieś wybierać, później je przywozić, tutaj naprawiać. I jestem na tyle gdzieś uczciwym człowiekiem, że mówiłem sobie, że to będzie jednak szło i to będzie miało jednak podejście, w sensie będzie zejście tego towaru, ale okazało się, że ludzie wszędzie widzieli jak gdyby możliwość, że ktoś kombinuje, że coś przekręcone, że coś było, jak było malowane, to znaczy, że musiał być dosyć duży stłuczka i tak dalej, i tak dalej. I to mnie zaczęło irytować, bo ktoś podważał moją uczciwość, a ja takich rzeczy nie lubię i gdzieś tam nawet z dobrego biznesu, który gdzieś się fajnie zapowiadał, bo miałem później już na końcu dosyć fajny układ w Danii odnośnie sprowadzania aut <clears throat> nowych, które nie były jeszcze w ogóle nigdy zarejestrowane. Nie miały w ogóle dowodu rejestracyjnego, tylko miały tak zwanego kuka. To jest taki, wiesz, jak gdyby dowód urodzenia tego auta. I on był na przykład po kradzieży, ja to kupowałem z ubezpieczalni za powiedzmy 1/3 kwoty, wystarczyło tylko tak naprawdę szybę wstawić, poduszki, napinacze pasów i można było jak gdyby sprzedawać. Udało mi się jeszcze nawet przywracać gwarancję do tych aut w serwisie i to były jak nowe sztuki, bo to one miały po 2 km przejechane, bo gdzieś na składzie były okradane. Tak więc myślałem, że to będzie też fajny biznes, no ale się okazało, że ja jednak psychicznie tutaj nie dałem rady z podważaniem mojej uczciwości i tłumaczeniem się, że nie mam gardła. To tak, jeżeli chodzi o takie największe rozczarowanie, największe jak gdyby zaskoczenie. No i też te pierogi, to też jest, co po dzień dzisiejszy kontynuuję, to jest też dosyć taki fajny biznes, który najpierw powstał z restauracji miałem. Niestety przyszła pandemia i mnie, kolokwialnie mówiąc, poskładało. A później tak zwane przeramowanie tego, czyli Czyli zamienienie produkt, który można sprzedawać do sklepu. I to był strzał w dziesiątkę.
Mhm. Ale z perspektywy całego doświadczenia, Grzegorz, takie największe życiowe wyzwanie, z którym musiałeś się zmierzyć zarówno, wiesz, w aspektach prywatnych, jak i też zawodowych?
To są rzeczy, które <laughs> nie są na to, żeby je mówić na... <laughs> Nie no, są to rzeczy, które naprawdę trzeba, jakby to powiedzieć, umieć rozwiązywać w inny sposób. Ale generalnie największe rzeczy. Nie mam jakichś takich, wiesz, to biznes jest taki, że po prostu codziennie ci coś daje i to uważasz, że to jest, wiesz, to jest największe, że to jest na dzień dzisiejszy do zrobienia. To jest tu i teraz. Ja, wiesz, nie wiem, czy już mówiłem o tym, ale ja wychodzę z założenia, że wczoraj to jest historia, jutro to jest tajemnica, dzisiaj to jest dar i cieszmy się tym darem. I generalnie ja dzisiaj żyję tu i teraz. I jakoś to, co było wstecz, okej, fajnie, że to przeżyłem, gdzieś mnie nauczyło doświadczenia, wiem, jak mam reagować, ale ja jestem od gaszenia pożarów też tutaj w tej firmie, czyli właśnie niemożliwe, że coś się stało i ja gdzieś szukam wtedy u siebie tych zasobów, które pozwolą mi na to, żeby jak gdyby rozwiązać ten problem. I też mam takie dziwne wrażenie, że tak jak ten coaching studiowałem w biznesie, że ja ten coaching znam od urodzenia, bo cały czas gdzieś znajduję w sobie te zasoby, które pozwalają mi na to, żeby te problemy rozwiązać.
Okej. Grzegorz, załóżmy taką hipotezę, że mógłbyś się cofnąć w czasie i z tą posiadaną wiedzą, którą już masz teraz po tych 3 dekadach, nie? 30 latach doświadczenia zawodowego, to coś zrobiłbyś inaczej? W którą stronę byś się ukierunkował albo w ogóle jak zmienił swoją teraźniejszość?
Wydaje mi się, że chyba bym nic nie zmienił, ze względu na to, że te wszystkie doświadczenia, które zdobyłem, to mnie ukształtowały i gdybym teraz z perspektywy czasu chciał się cofnąć, to nie miałbym tych doświadczeń. To one powodują tą moją pewność siebie, tą charyzmę, tą umiejętność rozwiązywania problemów, tą szukania jak gdyby rozwiązań. Wiesz, to jest tak, że pewne rzeczy, które są codziennością, stają się dla ciebie po prostu nudne i nie kręcą. Kolokwialnie mówiąc, nie klepią. Ja nie używam żadnych używek kompletnie. Nie mam takiej potrzeby, bo na tyle sobie, że tak powiem, problemy związane z prowadzeniem tylu działalności, w sensie tylu branż, powodują u mnie na tyle zaangażowanie mnie całego, że już później po prostu adrenalina ze mnie wychodzi, a już później jestem padnięty. I to jest coś, co mnie po prostu kręci, czyli rozwiązywanie problemów. No?
Okej, a co byś doradził każdemu początkującemu przedsiębiorcy?
Taka złota rada. Nie poddawać się. To jest po pierwsze. Szukać cały czas zasobów. Pamiętać o jednej rzeczy, że jak biznes pada, to nie pada z dnia na dzień, tylko daje sygnały. To już jest sygnał do tego, żeby ewentualnie coś zmieniać, ewentualnie szukać drugiej nogi, która pozwoli na to, żeby stąpać. Po trzecie, cały czas, ja to cały czas mówię, ja to cały czas też robię i o tym w ogóle nie napomknąłem, cały czas się rozwijać. Jeżeli nawet jak idzie, to rozwijać się i rozwijać ten biznes, w niego wkładać jakieś nowości, jakieś możliwości, które gdzieś pozwolą, tak jak ja w tym wieku 50 lat, cały czas gdzieś się szkolę, cały czas teraz jestem na tym szkoleniu stworzenia tych agentów AI, które by mi mogły pomóc w mojej firmie. Cały czas gdzieś człowiek się rozwija, bo wiem o tym, że jakbym stanął w miejscu i to jest naprawdę przysłowie, które mówi, że jeżeli stoisz w miejscu, to się cofasz, ma tutaj idealne przełożenie. Trzeba się cały czas rozwijać. To nie jest coś co okej, dobra, to już dzisiaj to zrobiłem, to znaczy, że będę miał fajnie. Nie. To już trzeba iść o krok dalej. Trzeba już robić tak, że dzisiaj to, co zrobię, to mi dopiero odpowie za 3 miesiące. Ale robić cały czas, budować ten swój rynek i tą swoją pozycję. Nie poddawać się. Tu i teraz.
Okej. A powiedz, Grzegorz, tak w ujęciu tak naprawdę twoich biznesów, nawet twojego podejścia, to co planujesz w przyszłości? Czym mógłbyś się z nami przede wszystkim podzielić? Bo wiem, że biznes lubi ciszę, pieniądze szczególnie. Natomiast czy rozważasz coś nowego, jakąś taką spektakularną nowość, coś chcesz otworzyć albo planujesz? Czymś coś chciałbyś się oczywiście podzielić?
Znaczy, wiesz co, to przychodzi znienacka takie rzeczy. Jak czujesz, że już cię coś nie kręci, to wtedy zaczynasz jak gdyby te swoje zasoby przeznaczać na inne możliwości, na inny pomysł. Ja jestem teraz na etapie jak gdyby rozbudowy, jeżeli chodzi o firmę, więc myślę, że w przeciągu roku czasu tą firmę rozwinę. A później już bym chciał chyba jednak odcinać kupony i się powoli wycofywać i jak gdyby gdzieś szukać wspólnika do tego swojego biznesu, jednego, drugiego, pozakładać spółki, posprzedawać jak gdyby udziały i korzystać można w tym wieku. Jednak to 30-letnie doświadczenie w biznesie gdzieś już w pewnym momencie człowieka może wypalić. <clears throat>
Nie?
Ja już bym chyba chciał tak. Ja już tak się do tego też przygotowuję i robię taką przestrzeń ku temu, żeby móc jak gdyby powoli się z tego biznesu wycofywać. Nie mylić z tym, że zrezygnować, tylko wycofywać swoją osobę, czego bardzo fajnym przykładem jest wchodzenie teraz w ten coaching i mentoring biznesowy, gdzie ja i tak będę musiał zostawić tę firmę na rzecz tego nowego biznesu. To jest ten nowy biznes, który jak gdyby chciałbym robić. Będę tak zwanym wyrobnikiem, ale fajnie, bo to będzie tylko i wyłącznie zależało ode mnie. A że jestem perfekcjonistą, to myślę, że to będzie udany biznes.
Z tego, co opowiadasz, to jest to dla ciebie atrakcyjne, nie? Coś nowego, coś, czego jeszcze może nie doświadczyłeś, ale przede wszystkim coś, co może być dla ciebie ciekawym pomysłem, nowym pomysłem, nie?
Ja mam coś takiego, że wiesz, że jeżeli mam wizję, to ja wiem, że to będzie. W sensie takim, że jeżeli ja to widzę, czuję, jestem w stanie ci określić zapachy, jak będzie wyglądało to biuro, jak mniej więcej będą, jaki jest target tych moich klientów, że to są mikro i mali przedsiębiorcy, którzy kompletnie nie wiedzą o tym, gdzieś się zatrzymali na jakimś etapie i wtedy potrzebują jakiegoś mentoringu, nie mają czasu na to szkolenie, potrzebują jakichś rozwiązań, emergencji, że już natychmiast lub pokazanie im ich własnych zasobów, które oni wiedzą doskonale, jak w swojej firmie wykorzystać, tylko mają jakąś blokadę. To jest coś, co tak naprawdę właśnie jest kontynuacją tego mojego doświadczenia, które zdobyłem w przeciągu tych 30 lat, które dla mnie to jest takie ad hoc, że ja jestem w stanie z rękawa puścić, a ktoś gdzieś nad tym się dosyć mocno i głęboko zastanawia, w którą stronę pójść. Ja byłem też nawet świadkiem tego, że ludzie chodzili do wróżek, żeby jak gdyby wiedzieć, w którą stronę pójść, bo nie wiedzieli. Na tyle nie mieli możliwości kontaktu ze swoimi własnymi zasobami, że potrafili to scedować na innych ludzi, żeby to oni wybrali.
Okej. Grzegorz, dosłownie ostatnie dwa pytania mi zostały na nasze dzisiejsze spotkanie. Opowiedz mi proszę, jak nagradzasz siebie i co sobie dajesz za ten cały trud jako przedsiębiorca?
Jak ja nagradzam siebie? No wiadomo, że nagradzam siebie w taki sposób, że kupuję sobie jakieś takie rzeczy, które gdzieś mnie kręcą, czy to w postaci motoryzacji, czy to w postaci jakichś innych rzeczy. To jest moja nagroda. Nie wiem, jakieś częste wyjazdy, żeby jednak się zresetować, żeby jednak złapać jakieś takie spokój i przemyśleć pewne rzeczy. No to jest takie moja nagroda za ten cały wysiłek, który robię. Jaka była kontynuacja tego pytania, że nagroda i?
Co dajesz sobie za wniesiony trud?
Co daję sobie za wniesiony trud? Wiesz, jeżeli tym trudem jest rozwiązywanie problemów, które mnie strasznie kręci, no to jest to daję sobie, że te problemy, no. Kocham problemy.
Chyba rozwiązywać problemy.
Za
<laughs>
to, no kocham problemy, bo potrafię je rozwiązywać, tak?
Okej.
I za to kocham te problemy. Ja się nie poddaję, wiesz, ja nie zostawiam, o Jezus, kurczę, idę, nie wiem, żeby zapomnieć o temacie, to pójdę w alkohol, w narkotyki i zobaczymy, co później będzie, problem się nawarstwia. Nie, ja jestem taki, że gdzieś po prostu potrafię ten problem jakoś znaleźć to rozwiązanie. No.
Okej. Grzegorz, dosłownie ostatnie pytanie. Co oznacza dla ciebie słowo sukces i jaka jest twoja recepta na sukces?
Wow, sukces i recepta na sukces. To od tyłu recepta. Recepta to jest, wydaje mi się, ta wytrwałość, cierpliwość, konsekwencja, cały czas tworzenie jak gdyby idealnego biznesu, bo jeżeli będziesz tworzył coś idealnego, to będzie się to ludziom podobało, żeby nie było to po tak zwanych chybcikach, po łebkach, tylko jednak żeby te standardy były zachowane. To jest ta recepta. A co jest dla mnie sukces? Sukcesem jest to, że kolejnego dnia wstaję, jest ta firma, jest jak gdyby ten obrót, jest ten przychód, jest zadowolenie z tego dnia. To jest dla mnie sukces, no. Że stać mnie na to, żeby to wszystko jak gdyby opłacić. Bo wiadomo, są leasingi, są kredyty, to też jest jak gdyby wliczone w działalność gospodarczą, prowadzenie firmy. Bo to są różne firmy, tak? Będziesz miał fryzjerkę, to wiadomo, że ona będzie miała swój nakład jak gdyby początkowy bardzo duży na narzędzia, nie narzędzia, na zrobienie sobie lokalu, ale później tak naprawdę będzie wyrobnikiem, czy tak jak to jest ten nowy mój biznes pod tytułem coach i mentoring biznesu, no to wiadomo, że te nakłady moje pieniężne będą tylko i wyłącznie związane z zrobieniem wystroju lokalu i czynsz za lokal, ale generalnie już później moje zasoby, które posiadam i wiedzę, to jest coś, co jestem w stanie sprzedać.
Okej, bardzo dziękuję, Grzegorz, za przede wszystkim tą rozmowę i możliwość spotkania. Dziękuję, że przyjąłeś moje zaproszenie. Dziękuję również oglądającym za obejrzenie całego odcinku oraz oczywiście zapraszam do kolejnej edycji i kolejnych odcinków związanych z kulisami progresu. Sebastian Gołębiewski, dziękuję za uwagę i do następnego odcinku. Grzegorz, coś od Ciebie na sam koniec?
Tu i teraz. Żyjmy tu i teraz. Wszystkiego dobrego.
Dzięki serdeczne za możliwość spotkania. Wszystkiego dobrego. Dziękuję oglądającym za obejrzenie tego odcinka i do następnego razu. Do zobaczenia. Cześć.